Siemanko widzowie, dzisiaj robimy imprezę na spawnie, a potem widzowie pójdą sobie spać, a ja im dam prezenty. Zostawcie suba i lajka. Mam nadzieję, że wszystko dobrze nam pójdzie w tym odcinku. Bo po prostu no po prostu muszę im dać prezenty, żeby oni się nie zorientowali. Bo już była Wigilia, ale my wtedy nie mieliśmy odcinka, bo jakoś czasu nie miałam. No i dlatego dzisiaj to nagrywamy. A wy zostawcie suba i lajka, wbijamy 3000. No i zaczynamy. Zaczynamy imprę. Okej. Tańczyć możecie. I jest tutaj dużo nowych widzów. Po prostu dlatego jest nas tak dużo. Których w ogóle wczoraj dodałam. No, jest ich dużo. Co ja mam robić? Tańczyć! Ale już jest w sumie późno, wiecie? Już jest bardzo późno. Wiecie, już późno, może idźcie spać. Coś mi niedobrze. Wstawaj, Ania. O, wstała, wstała, dobra. Lenka, idź spać, tutaj jej napisałam. Bo ona w ogóle jest smutna, bo ona chce być tutaj ze mną, ale no... Ja mam po prostu niespodziankę, dlatego teraz, no trudno już. Teraz, słuchajcie, tutaj jest jakiś dom, dobra. Czyli tam mamy domek. No i tam mieszka, uwaga, uwaga. No, moja widzka Lenka! Okej, Lenka poszła. Teraz ja wchodzę do tego domu. Uwaga, uwaga. Śpiworem. Pięknie. Ej, pomocy! A, pomocy, pomocy, pomocy! Dobra, idziemy. I gdzie ona tutaj śpi? O, jest, dobra. Dobra, dobra, ona śpi. Spokojnie. Dlatego ja dam jej teraz prezencik. Proszę, masz taki wielki. Na pewno śpi? Śpi, dobra. Okej, spoko, ona śpi.
Lenka tu za mną łazi. Nie no, naprawdę. Lenka tutaj ciągle za mną łazi. Ona wie, co ja kombinuję. Okej. Idziemy do Bartka. Bartek ma tu taki dom. I czy go tam nigdzie nie ma? Nie ma nigdzie Bartka? Czekajcie, dobra. Musimy być ostrożni. On tu ma ładnie ozdobiony ten dom, naprawdę. Gdzie on w ogóle jest? O, on śpi, dobra. Patrzcie, jak elegancko śpi. Dobra, takiemu damy prezent. Taki sam. Halo, czemu ja nie mogę dać tu prezentu? Zamknął się. Okej, dałam mu tutaj prezent. Teraz idziemy do następnego domku. Do Wojtka. Dobra. Czyli teraz musimy iść tutaj pięknie. O, on tutaj śpi. Dobra, proszę, masz prezent. Ja się tutaj tak ogólnie spieszę, żebym zdążyła po prostu szybko nagrać ten odcineczek. Okej. Tutaj jest też Nati. I teraz idziemy tutaj do Nati. Okej, jest Nati. O, i jeszcze tutaj ktoś jest. Tylko nie zdradzać mnie, proszę. Macie tutaj dwa prezenty. Tylko proszę mnie nie zdradzaj, okej? Że ja tutaj byłam. Nic, nic nie mów Nati. Żeby ona mnie nie widziała, okej? Tak się umawiamy. Okej, teraz idziemy do Mini. Okej. Sub dla Kiniusi królowej. O, ja nie jestem królową. No ja nie jestem przecież królową, dobra. Ona miała zamknięty dom, więc musiałam się włamać śpiworem. Okej, ona tam jest, ona tam jest, tam jest, tam jest. Okej, jest tutaj. Proszę, masz tutaj prezent. Śpi? Śpi, dobra. Większość osób śpi, na szczęście. Halo, pomocy, ja chcę wyjść. Dobra, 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 dobra. To już usuwam, ten śpiwór muszę usunąć. Halo, dobra. Pięknie. Teraz idziemy do Kinia, jak coś masz do mojego domu. Dobra, dobra, dobra. Okej, ona ma otwarty dom. Proszę bardzo. Idziemy tutaj. I... Ej, jak ona śpi? Ej, patrzcie na to.
Okej, dajemy jej tu prezent. Okej, stąd też już wychodzimy. I idziemy do następnego domu. Czyli do kogo? Jest ktoś jeszcze? Nie, obeszłam już wszystkie domy? Co? To teraz, jak będzie dzień, to zobaczymy reakcję wszystkich osób po prostu na te prezenty. Czyli jeszcze raz, czy tutaj byłam? A nie, tutaj chyba jeszcze nie byłam, dobra. Czy byłam? Czekajcie, sprawdzę. Sprawdzę, czy ona ma tutaj prezent. O, nie ma prezentu, dobra. Okej, no to dajemy. Proszę, masz tu prezencik dla ciebie. O, i ktoś jeszcze tutaj jest. Jest tu jeszcze Nikola. Dobra, masz, dam ci prezent do ręki. Chcesz prezent do ręki? A dobra, bo tu jeszcze jest pokój. Ale tu nikogo nie ma, dobra. Halo, Nikola, gdzie ty jesteś? Nikola, gdzie ty jesteś? Halo, ja chcę ci dać prezent. Mogę z tobą. Dobra, masz tu drugi prezent. Masz. Czyli sobie jeszcze idziemy po tych wszystkich domach i żadnego już domu nie ma. Tutaj wszędzie już byliśmy i teraz zobaczmy ich reakcję. Wychodzimy z tego domu. Wychodzimy, wychodzimy. Okej, jest dzień, zrobiłam dzień. I teraz zobaczmy ich reakcję. O, idziemy do Bartka. Bartek, mam pytania do ciebie. Dostałeś prezent? Zobaczmy. Co on powie? Ej, on gada z kimś przez telefon. Nie, dobra, to ja nie zagaduję. Czy dostałeś? Halo? Telefon. I co dostałeś jeszcze? I wow! A on auto dostał. W prezencie dostał. Teraz pójdziemy sobie do Nati, zadzwonię. Halo, dzwonię. Ej, a ile razy ja tu w ogóle zadzwoniłam? Cześć, dostaliście prezenty? Tak. Czekajcie. Tak, są super. O, to super. Dobra, to teraz idziemy zapytać jeszcze kogoś. Wojtka idziemy zapytać, czy dostał prezent. Chodźmy. Jeszcze zapytałam, czy wszyscy dostali prezenty i oni teraz odpisują. Tak, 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 tak. No to z tego odcineczka to już by było na tyle. No i papatki, widzowie!